Cześć, tu Glucik12 i dzisiaj ze mną jest...
Afek.pl pod innym nickiem.
Dokładnie. Więc tak, to jest no... <laughs> Znowu to mówię, kurde. To jest nowa seria survival. Na latających wyspach, takich wysp jest 120, takich rozmiarów mniej więcej jak tutaj, od takich o małych, takie nawet wielkie tam jakieś, albo takie na jakiej my jesteśmy, takie mega wielkie. O, to jest dobry przykład, taka mega wielka wyspa. Takich jest 120 wysp, według tego co piszę przy mapce. I nie ma tutaj żadnych zadań, czyli po prostu randomowe tam budujemy, gramy tak dla funu. Wiecie, o co chodzi. Dobra, więc może teraz ty coś tutaj powiesz, bo ja się produkuję, a ty nie.
Są tutaj takie dodatkowe zadania, jak na przykład 50 diamentowych zbroi i tym podobne.
Zbroi? <laughs> Myślę, że to jest 50 diamentów.
Tak. A, chciałbyś.
No. Ale zbroi pełnych, czy...
Tak, pełnych.
O, rzecz.
Nie, chestplate.
A, rozwaliłeś tak ten klocek znowu. Nie mamy kilofów, nie? No, trzeba narobić.
Nie, musimy zrobić. Ja na razie kopię drewno. Haha, kopię drewno. Aj, co to było? A, ty.
Zapodaj drewno. Zapodaj drewno.
Zapodaj? Okej.
Kilofy narobię. I muszę zaprezentować też jakoś intrygujący fenomen orania ściany.
To już chyba każdy z was zna.
Nie, bo jeszcze tego nie wrzuciłem. Nikt tego nie zna. To jest fenomen fenomenalny wręcz. Okej. Kilof i motyka. O, i teraz uwaga, oramy ścianę, patrzcie.
O Jezu!
No ej, nie mogę A, kilofem próbuję ścianę zaorać. O, zaorana ściana.
Ty, I see you.
Zaorana ściana, patrzcie. Tu, na przykład, tak jak normalnie mogę tutaj zaorać, to mogę też tu. <laughs> Poszło. No wiesz co, ja już zaoram i zasadzę nasionka. Ale serio, no musiałeś tam to usuwać.
Tak, tak bywa.
Ale czemu? A tutaj ten o, nie grzesznik, oj. Ten o grzesznik pograł sobie, pograliśmy razem ileś tam czasu, potem on pograł sobie 2 godziny. Nagraliśmy to nawet i w ogóle. Mieliśmy tutaj już dużo rzeczy obrobione, a on usunął mapkę.
Nie musiałeś tego mówić.
Lubię mówić takie rzeczy.
Ktoś nas słyszy.
No, mój brat. Dwa żółte kwiatki i dwa czerwone.
Tylko nie prezentuj widzom totemu.
A totem będzie później jakiś. To...
Pod koniec, o.
Nie, totemy będą się pojawiać w randomowych momentach. Będę je umieszczał na mapie i nie będę nic o nich mówił, tylko one się będą pojawiać. Będzie się je widzieć, ale nic nie będę o nich mówił.
Same? A tak jeszcze przepraszam za mój głos, ponieważ słuchawki nie są zbytnio dobre i
Co to ma do głosu?
a dużo ma.
Słuchawki nie mają nic do głosu.
Mikrofon, przepraszam, mikrofon.
No dobra, mikrofon to jednak.
No jednak. O, tak fajnie nie mieć przynajmniej, można skakać przynajmniej fajnie teraz, o, a nie tak.
No.
To zrób tak całą ścianę, będzie git majonez.
Robię sufit, a nie ścianę, ale...
Cii, ja to wiem lepiej.
A ta. Patrz, teraz wykopię tutaj i grzyb się rozwali. Rozwaliłem grzyba.
Nic nie widziałam, haha.
Bo jesteś ślepy.
Dziękuję.
Smacznego.
Co?
Guziki!
Co?
No patrz, teraz zaspamuję całą ścianę guzikami.
Nie, no proszę cię, tylko nie guziki.
Guziczki.
Jeśli jakiś widz nie wie, o co chodzi z tymi guzikami, cofniemy się o kilka lat wstecz. Albo nie, daruję wam tej chwili.
Nie ma... Ale nic się takiego nie stało, te guziki wymyśliłem wczoraj. Bo narobiłem zamiast patyków guziki.
No właśnie, a wczoraj jeszcze kiedy nagrywaliśmy.
No właśnie, to nie było wiele lat temu.
Cii, ja wiem lepiej.
Nie, nie noszę tego, to jest brzydkie.
Ja wiem lepiej.
Okej, trzeba to udekorować jakoś pięknie. Chodź tu, grzybek.
Nie.
Tak lepiej. Takie masywne. Okej, o, tu jest dziura, trzeba ją załatać. Kublem.
O. Będę spamować trawą.
Trawą. Słyszę twoje dźwięki. Ale okej.
Ej, zostało jeszcze jedno.
Co?
Nic.
Haha, nie.
Haha, tak.
Powiedz mi, gdzie mam zasadzić grzyby.
No, na klocku.
Czekaj, zobacz, czy tak się uda.
W cieniu musisz oczywiście, to ja już tutaj zrobię grotę dla grzybków.
Ty jesteś grota. A i tu nie można.
Nie jestem grotą, bo jestem człowiekiem.
Jesteś grotołazem. Gdzie robisz grotę?
Grotołazy żyją w grocie, ja nie żyję.
Nie, grotołazy łażą po grotach, a żyją w normalnym domu.
Ja wiem lepiej.
Oj, pochodnie postawiłem.
Jeden grzyb, drugi grzyb. Ale ja udekorowałem pięknie nasze mieszkanie już. Tutaj nie ma nic do gadania dużo, nikt. Nikt dokładnie nic nie ma. Bo to ja tu jestem dekoratorem wnętrz. Ty, trawnikiem porosło. <laughs> Hehe, co z tego?
Co?
Nic, nic. Oj, jeden za dużo tutaj. Wydekorowałem nam wnętrze. Iście pięknie.
Załatw mi więcej dirtu.
Okej, masz łopatę?
Nie.
To nakop mi drewna. Okej. Ty ile już tego drewna wykopałeś?
Dużo. Mam prawie 2 staki. Au. Co to miało być?
Wiatr pewnie.
O, spoko.
Guziki! Zrobię całą wyspę w guzikach. To jest...
Nie, oddzielną wyspę. Wyspa guzików będzie.
To jest wyspa guzików. Okej, załatwiam ci dirta.
Haha, niszczę ci guziki.
A ja ci załatwiam dirta.
Ja ci oddaję guziki.
Tak? Okej, ja ci dirt...
No nie tutaj! Co ty robisz?
Jak to nie tutaj? No, dirta ci zbieram, patrz, już 8. A, o to chodziło. Gdzie moje guziki?
Znikły.
Gdzie moje guziki? 3 guziki, 4 straciłem.
Masz.
Jehehe. 3? No okej, jeden będzie tu. Jest git. Czekaj, ja mam łopatę. To ci nakopię tutaj troszkę.
Ok, już jest ciemno.
No weź, ja już ci dirta kopię. Drewno, drewno, drewno.
Ok, to już jest zamknięte.
Coś mi spadło. Pieniążek. Co mówisz?
Aha.
Co mówisz? Co mówisz?
Nic, nic.
Ale nie, to jest bardzo ważne, co teraz powiedziałeś, bo nie wiem, o co chodzi.
Co to jest?
Totem.
Pojawiły się. Atakują nas.
Są coraz bliżej. Nigdzie nie uciekniecie. One
Dam, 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 dam.
dopadną wasze matki.
I ojców, i matki.
Dobra, daj jej deskę albo drewno.
To zależy, które jest lepsze. Proszę.
Pojawiły się totemy. To będzie <laughs> tytuł mojego odcinka, totemy. O, to będzie świetne.
O, o.
Coś strzela? Guziki! Jej!
Guziki strzelają? Kiedy?
Nie, narobiłem sobie guzików.
<gasps> Idziemy spać. <gasps> Totemy się pojawiły.
No mówiłem ci. Zamurowałeś grzyby czy nie?
No.
Po co?
Blokada. Płać.
Moje łóżko. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie, co? Do łóżka.
Co ty robisz?
Nic, nic. Ja śpię, nie widzisz? Ślepiś?
<gasps> Nie, no nie. Jingle bells, jingle bells. Aha.
Co?
Pogorszyłeś tylko sprawę.
Nie, zaraz się wyłączy. Odsuń się.
O! O!
No, odsuń się, to było przez przypadek. Tyś, pada mi śnieg na totem.
O, przyda się. Kop śnieg, kop śnieg, kop śnieg.
Śnieg mi napadał na totem. Zaraz, zaraz, zaraz.
Zbieraj, przyda ci śnieżki.
Potrzebuję trzech śnieżek, o ile się nie mylę.
Zbieraj je.
Zaraz zobaczymy, czy się myliłem. Tak, myliłem się. Potrzebuję 6 chyba.
9, żeby zrobić blok.
Ale nie blok, chodzi mi o półpłytkę śniegową.
A istnieją?
Nie, potrzebuję 3 bloków. Potrzebuję 3 albo 6 bloków.
Ej, to zdobywaj. Ja sobie zrobię łopatkę. Pomogę ci. Dobra, zaczynam się bać.
To był dźwięk tego dźwięku?
No.
No to jest z Minecraftem normalny dźwięk, to jest jak jaskinia jest niedaleko ciebie. 15,
16, 17 albo więcej.
16, 17, 18. Okej, wystarczy. A jeszcze jeden blok.
O, ale tu śniegu napadało. Łopata mi się zepsuła! Mam drugą. Ale to jest kijowe, że nam teraz morze zamarznie wszędzie i jak będziemy spadać... No nie to!
O Jezu, nie strasz mnie.
Dzięki za śnieżki.
Człowieku.
Tam jest nasz dom, okej.
O! Zgadnij, co ma teraz totem.
<laughs>
Białą posypkę.
To nie jest posypka, to jest ta polewka.
Będą... No, polewka. Mamy polewkę z polewki.
Ze śnieżek się już nie kraftuje blok. Jestem głupi.
Ja jeszcze muszę zrobić kilka.
Zapomniałem, że bloki się nie kraftuje z 9 śnieżek. Tak. Miałem kraftować półpłytki śniegowe. Dostarczysz mi jedną tą? Jedną śnieżkę? Proszę.
Już, proszę. Zaraz.
Szybko, szybko. O, już mam.
A mogą być dwie?
Już mam.
Proszę.
Już mam. Już nie potrzebuję. Patrz teraz co mam.
I tutaj ją połóż.
Patrz co mam, patrz co mam.
Połóż ją tu.
Wycieraczkę?
No.
Czekaj, to wyłączę deszcz. Napada nam. Czekaj, zbuduję dach. O, przestało padać. No weź, to jest dach! Żeby śnieg nie padał.
Brzydki, brzydki dach.
To z czego... Zbuduj go z czegoś innego, ale ma być dach, żeby odróżnić wycieraczkę. Idę obejrzeć mój totem. <laughs> Piękny. Auć! Ausz, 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 ausz. Szybko. Na totem. Szybko, szybko totem. Ja uciekam, ja uciekam. Broń mnie! Tato, broń mnie. Tato, gonią mnie szkielety. Patrz to, patrz to. Odsuń się. Odsuń się szybko.
Czekaj.
Jak teraz?
Czekaj, patrz. Patrz na ziemię. Pod tobą, o tu.
No. Pojawił się.
Totemy. No ej, to była wycieraczka.
Aha.
<laughs> To nie była część rysunku.
Jak wygląda nasz dach?
Fantastycznie, nie ma co. Pewnie i tak to przebudujesz tak jak ostatnio. Przebudujesz?
Nie.
A jak strzelę w wodę, to się zamrozi? A, pójdzie na dno.
Dlaczego już nie ma bloków śnieżnych?
Jak bloków? Kolejny totem. Jakich bloków? Są, tylko się kraftuje z 4, a nie z 9. Można coś tak skraftować? Nie, z tych się nie da, półpłytków. O, tu pod guzikiem nie da się. Może tu. O, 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 o. O, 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 o.
Mam 28 bloków śnieżnych.
A ja mam totemy. Patrz, tu się pojawił kolejny. Oj, czekaj, rozmarzł. Okej, dzięki za pomoc. Odsuń się troszkę. Troszkę. Okej, dzięki.
My nieświadomie tworzymy je.
Ja jej tworzę bardzo świadomie, a wycieraczka jest spoczko.
Dobra, zróbmy coś i nie gadajmy o totemach.
Totemy są spoczko. Ma ktoś coś do totemów, to ma coś do mnie. Ja idę zobaczyć grzyby. Gdzie one są? Tu.
Nie ma, nic nie urosło.
Skąd wiesz?
Patrzyłem.
Hopsi, hopsi. Wiesz co, ja myślę, że już można zakończyć odcinek, bo już trochę długo.
Tylko dokończymy most i będziemy się żegnać.
Jaki most? To nie tam buduj, gdzieś bliżej. Chociaż nie, tam jest najbliżej, bo nigdzie indziej się nie da. Okej, rules. Zniszczę zasady. Po co mi tabliczki? Zużyję je w kreatywny sposób. Oj, oj, oj.
Każdy nasz gameplay będzie posiadać dużą ilość totemów. Zapraszamy.
Okej, jest jedno oznaczenie. Rezydencja.
Jesteś afecik, dobra?
Ale co?
Tak cię nazwałem. Rezydencja Glucika i Afecika.
Awka. Analfabeto, ty.
Okej. Guzik. Okej, chodź do mnie szybko. Z czego miało być po środku deski, po bokach kobel.
Już poczekaj. Już niech tak zostanie, jest ładnie.
Żeby było... Że nie, tak by było artystycznie, a tak jest... <coughs> Mam kaszleć?
Dawaj.
O, pff, ale kaszlłem.
Nie!
Kasznęło mi się.
Proszę cię, no.
Kasznęło mi się, czekaj. <coughs>
<laughs> No nie, no.
Spadłeś? Czekaj. Już.
<laughs> Sam się tepaj. No. A, sam spadłem. <laughs> Co to ma być? O, dziękuję, już nie kaszlemy.
<coughs> Kasznęłem. Z której strony tutaj przyszedłeś? A z tej. Miałeś nie kaszleć. Mam ci kupić tabletki na gardło?
<laughs> To była druga strona.
Mam ci kupić tabletki na gardło, te, których nie lubisz? Co, ja do starą...
Ale wiesz, że teraz wyszło drugą stroną?
Co drugą stroną? Ja właśnie mijam totemy, ja właśnie mijam totemy.
No, nie chciałbyś wiedzieć.
Tu kolejny totem. Tu jeszcze jeden totem. Tutaj trzeba... Okej, więc tak. Miałem tutaj nagranie tam chyba z 3-4 minuty może. Tam było dokończenie mostu, wpadnięcie do mob spawnera, dorobienie jeszcze jednego totemu i takie tam sprawy, ale niestety to nagranie zaliczyło mi się, nie wiem dlaczego, jako zawirusowane. Movie Maker nie chciał mi go tworzyć, nic nie mogę zrobić, musiałem je tylko usunąć, więc to jest takie wyjaśnienie, dlaczego film się urwał tak nagle. To było na tyle. Dziękuję, że to oglądaliście, lajkujcie, subskrybujcie i cześć!